Dzień dobry, drodzy widzowie T V Gry. Jest ze mną niejaki Jakub Mirowski, znany powszechnie jako Miro. Miro odwiedził swego czasu Londyn i tam w tym Londynie grałeś w symulator kubka. Czy to prawda?
Tak, grałem w Prey yy, i uczyniłem swoją misję, misją w życiu to, żeby ta gra przestała być nazywana symulatorem kubka, a zaczęła być nazywana bardziej spadkobiercą System Shocka.
Miro podjął się niezwykle trudnego zadania nagrania własnego gameplayu i to będzie zupełnie nowy gameplay, nie widzieliście go wcześniej, z gry Prey. I z tego, co się zapowiada, zapowiada się dosyć smakowicie, jak dobra kawa w kubku. Okej, to jest początek dema, tak?
Tak, to jest początek dema i początek całej gry w zasadzie.
Mhm. I ile dane było ci zagrać w, w, te, w tą wersję Preya?
Nieco ponad godzinę, tam jest ledwo pierwsza misja, potem można jeszcze troszeczkę połazić po etapie, natomiast no sam ścisły początek.
Mhm. Powiedziałeś we wstępie, że jesteś zachwycony. Czy rzeczywiście jest na co czekać? To jest aż tak dobre?
Nie wiem, czy to jest aż tak dobre, no bo jednak widziałem tylko tą pierwszą godzinę, natomiast jeżeli ktoś lubi System Shocka, BioShocka, jeżeli ktoś przepada za poprzednimi grami od studia Arkane, no to Prey jest dla niego absolutnie obowiązkową pozycją.
Ale ja mam, ja mam tutaj taki dysonans poznawczy troszkę, bo wydawało mi się, że to jest coś w rodzaju horroru, jakiejś, jakiegoś takiego horroru science fiction, a we wstępie mamy taką muzykę elektroniczną a la lata osiemdziesiąte, które do horroru raczej nie pasuje.
Tak, dla mnie właśnie ten kontrast pomiędzy pierwszymi minutami Preya, bo ten początek taki sterylny, wesoły, to jest pierwsze pięć dziesięć minut może, jest świetną, świetnym przeciwieństwem dla tego, dla tego, co będzie się działo w dalszych etapach. I też na początku byłem nieco rozczarowany tym, jak to wszystko wygląda.
No bo nie wygląda to jakoś specjalnie olśniewająco, jeżeli chodzi o grafikę.
Natomiast nie, graficznie to nie jest żadne arcydzieło, ale Arkane nigdy nie szło w tekstury maksymalnej rozdzielczości, oni bardziej stawiali na styl i Prey ma tego stylu na pęczki.
Ale później ta taka, ten taki kontrast zostaje jakby zniwelowany, bo to rzeczywiście jest jakaś taka gra z ciężką atmosferą, taką, taką atmosferą grozy, nieustannego zagrożenia, czy, czy bardziej to idzie potem w stronę shootera?
Ten etap, który ja ogrywałem, miał w sobie stosunkowo tak naprawdę niewiele akcji. Ta pierwsza godzina skupia się bardzo mocno na eksploracji i mi to niesamowicie pasuje, ponieważ gdyby pójść w tą typową akcję, w takiego typowego F P S-a, to straciłby na tym klimat, a klimat w Preyu potrafi naprawdę robić fenomenalne wrażenie.
Mhm. Teraz, teraz jest fragment, który, na który wszyscy czekamy, czyli pojawienie się mimików. Zaraz będzie, ten pan trzyma kubek. O właśnie. I ten kubek zmienił się w, w mimika, czyli to są stwory, które potrafią przybrać każdą formę i to jakby jest takim głównym featurem, że to, to zagrożenie może przyjść z, z każdej strony. Rzeczywiście to czułeś? Miałeś już taką fobię, że podchodziłeś i klepałeś wszystko, co, co jest do, do oklepania i dopiero wtedy czułeś się spokojny?
Zdecydowanie, tym bardziej, że zazwyczaj to wygląda tak, że idąc korytarzem widzimy tego mimika, który przemieszcza się w stronę następnego pomieszczenia. Wchodzimy tam i nie ma tam absolutnie niczego, co mogłoby niby stanowić zagrożenie. No i zaczyna się właśnie to obijanie różnych kubów na śmieci, kubków, doniczek, krzeseł. Jeżeli trafimy mimika zamienionego w jakiś przedmiot, to wtedy otrzymują dodatkowe obrażenia, natomiast atmosfera jest przy tym naprawdę świetna. W ogóle dla mnie projekt przeciwników, mimo że oni wszyscy są zrobieni tak w sumie na jedno kopyto, jeżeli ktoś oglądał te gameplaye, bo to jest zawsze ta taka czarna maź o nie do końca zdefiniowanym kształcie. Dla mnie ich umiejętności różne to jest to, przez co właśnie walka w Preyu się nie nudzi. Ja miałem okazję się spotkać z dwoma rodzajami przeciwników. Właśnie mimicy są najczęstsi i ich jest też stosunkowo łatwo zabić. Natomiast później pojawiają się fantomy, które poruszają się z jakąś niewyobrażalną prędkością i trafić takiego bydlaka to jest naprawdę duży problem. I z tego, co widziałem na e, gameplayach z Preya, to mamy jeszcze koszmar, czyli takie ogólnie wielkie bydle, które jest niesamowicie silne i można załatwić jednym ciosem. Mamy jakiegoś telepatę, który nie wiadomo co robić, ale możemy się domyślać. Projekt przeciwników jest, jest w Preyu naprawdę bardzo fajny, mimo że no, oni są do siebie dosyć podobni.
Ten fragment mi się strasznie podoba, to dlatego, że zawiłości fabularne, których tutaj nie będziemy zdradzać oczywiście, wydają się być dosyć interesujące. Czy po tej godzinie ogranej w, w Preyu masz jakby taki pogląd na to, co się stało i czy to jest na tyle intrygujące, żeby grać dalej?
E, tak, przez godzinę da się, da się poznać ten pierwszy zalążek fabuły, da się poznać podstawę tej całej historii. E, ona rzeczywiście jest intrygująca i jestem ciekaw, w jakim kierunku pójdzie z tym Arkane, chociaż no, oni nie są znani z takich naprawdę wybitnych historii, natomiast to, co ja dotychczas widziałem, jest naprawdę w porządku, a to jest jeszcze ulepszane przez różne y, znajdźki w stylu właśnie maili czy audiologów, y, które znajdujemy y, podczas eksploracji.
I tak jeszcze kończąc sprawę fabuły czy tam settingu, kim jest główny bohater?
Przede wszystkim na początku nie wiemy, kim jest główny bohater. Budzimy się po prostu jako on w jego mieszkaniu, zakładamy krwiście czerwony kombinezon i ruszamy helikopterem do pracy. Wykonują na nas jakieś testy, nie wiemy, po co te testy są. One dotyczą chowania się za krzesłem i wpychania grubych ludzi pod pociągi. Więc ten początek jest dosyć specyficzny. Potem dowiadujemy się o nim więcej, natomiast na samym początku gry jest już coś, co można by uznać za mały zwrot akcji, więc postaram się tego nie zdradzać. Natomiast na pewno wiemy, że jest naukowcem, który z przedziwnych powodów fantastycznie posługuje się też pistoletem, strzelbą czy kluczem francuskim.
Okej, ja tu mam cały czas oczywiście takie, nie chcę powiedzieć déjà vu, déjà vu, czy jak to się tam mówi, ale no bez wątpienia jest to bardzo podobne do BioShocka, przynajmniej punkt wyjściowy, bo mamy jakiś tam głos, który prowadzi cię do, do jakiegoś celu, który twierdzi, że ci pomoże i tak dalej. Co się później okaże, to, to zobaczymy. Natomiast te wszystkie audiologii, nie audiologii, one są, tak jak w BioShocku, nie dostaje się za nie punktów, tylko po prostu się je odsłuchuje.
Tak, bo świat w Preyu, z tego co zdążyłem zobaczyć, jest naprawdę interesujący i eksploracja nie jest nagradzana właśnie jakimiś takimi idiotyzmami jak apteczka schowana w toalecie, tylko właśnie dodatkowymi mailami, dodatkowymi informacjami na temat postaci, na, to, na temat historii tej całej stacji.
Skoro już jesteśmy przy różnych przedmiotach, ekwipunku i tak dalej, no to może opowiemy coś, coś o nim, bo z tego co wiem, ma być tutaj crafting, jest tutaj ekran ekwipunku, który szczerze mówiąc bardzo przypomina mi ten, z którym mieliśmy do czynienia chociażby w nowych Deus Exach. A jak to jest w ogóle z zaopatrzeniem? Czy to jest gra, która stara się wprowadzać elementy survivalu? I czy w ogóle natrafiłeś na crafting w tej pierwszej godzinie gry?
Na crafting natrafiłem, natomiast wydaje mi się, że mówienie tutaj o elementach survivalu to jest lekka przesada, ponieważ w Preyu można tak naprawdę chyba przetrwać bez y, używania craftingu. Ja na przykład bawiłem się z nim przez jakieś może dwie minuty, zanim mi się znudziło. Ja nie, ja nie przepadam za, za craftingiem w grach.
I don't know what's happening, but Robert, you have to get out of there. Come to the elevators. Someone said we're evacuating.
No okej, główną, głównym narzędziem naszego przetrwania będzie oczywiście oręż. Jak w ogóle wygląda walka? Ona wygląda na taką bardzo er pe gową, mamy te wszystkie cyferki, które gdzieś tam wyskakują, ale jak, jak ją w ogóle czujesz? Jaki to jest poziom satysfakcji?
Walka jest absolutnie chaotyczna i to jest w tym najlepszym tego słowa znaczeniu. Te mimiki potrafią się w mgnieniu oka zmienić z krzesła w przeciwnika, fantomy potrafią się poruszać z, praktycznie z prędkością światła, więc w momencie, kiedy wchodzisz do pokoju i zdajesz sobie sprawę z tego, że coś tam na ciebie czyha, no to to się zamienia w paniczną próbę ucieczki i ostrzału jednocześnie. Według mnie idealnie pasuje to do atmosfery Preya. Zazwyczaj w tym etapie nie miałem zbyt dużo amunicji do takich klasycznych broni jak shotgun czy pistolet, więc tutaj też trzeba dużo kombinować właśnie z taką bronią jak klucz francuski chociażby, czy działko glue, które zasadniczo strzela klejobroń, tak, które no, jak sama nazwa wskazuje, no, strzela klejem.
Klejobroń. Mhm.
Jest to bardzo przydatne, bo po pierwsze można tym cudem ugasić na przykład pożar. Można sobie nim wyrobić dodatkowe wejście na przykład na wyższe obszary, bo na, na...
Czyli służy też w eksploracji.
Tak, ten, ten klej szybciutko zasycha, tak jakby pęcznieje i można się po nim dostać na jakieś tam wyższe poziomy. No i przede wszystkim można go używać w walce, co przy tak ruchliwych przeciwnikach jak obcy z Preya jest no, błogosławieństwem. Na szczęście do tego jest akurat dosyć dużo amunicji, więc z działkiem glue raczej się nie będziemy rozstawać. Bardzo ciekawa broń.
A to nie jest zbyt proste troszkę, bo mam wrażenie, że no przynajmniej tutaj z tego co widzę, to te mimiki rzeczywiście bardzo szybko zamarzają w tym kleju i nie ma z nimi większego problemu.
One szybko zamarzają, ale też yy, szybko, bym powiedział, odmarzają.
Mhm.
Natomiast no, trzeba pamiętać, że to są, to jest pierwsza godzina gry. Ja grałem też na normalnym poziomie trudności, więc czy to będzie bardziej wymagające? No na pewno.
W porządku. To skończyliśmy sobie opowiadać o narzędziu wielofunkcyjnym, jakim jest klejobroń.
Kleją broń.
A to mi się w ogóle podoba, że wprowadzają broń, która jednocześnie służy do, do eksploracji. No to jeżeli jesteśmy przy eksploracji, to porozmawiajmy sobie o tym, co będziemy eksplorować, czyli o level designie, o projekcie poziomów. A jak wiadomo, studio Arkane ma na tym punkcie jakiegoś fioła i potrafią z poziomami robić jakieś niestworzone rzeczy. Jak jest tutaj, w tym przypadku, w przypadku Preya?
Arkane znowu pokazuje, że na chwilę obecną raczej niewielu deweloperów jest im w stanie dorównać, jeżeli chodzi o e, projekt poziomów. Cały Prey ma taki ciekawy styl, jakby nieco retro, a mimo wszystko oczywiście bardzo futurystyczny, bo pamiętajmy, że to jest rok dwa tysiące trzydziesty drugi bodajże.
Mhm. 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 Mhm.
E, poziomy są bardzo duże. E, tutaj proszę, jest rewelacyjny moment, kiedy po raz pierwszy wchodzi się na tą wielką salę i są takie momenty, gdzie po prostu Prey absolutnie zachwyca wizualnie, mimo tego, że no tam nie ma jakichś szczególnych fajerwerków graficznych.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o projekt poziomów, no to to jest, no myślę, że to będzie akurat jeden z tych może mniej imponujących etapów, natomiast y, myślę, że spokojnie utrzymają poziom z Dishonored dwa, gdzie to Dishonored dwa było naprawdę rewelacyjne pod tym względem.
Mhm.
Każdy poziom ma tu jakieś swoje y, przeznaczenie, każdy poziom ma jakieś ukryte smaczki, y, każdy można, w każdym można odkryć coś, co pozwoli nam się dowiedzieć troszeczkę więcej o historii. I dlatego dla mnie Prey jest pod tym względem nie gorsze niż, niż właśnie poprzednie dzieło Arkane, co jest bardzo dużą pochwałą.
Na koniec powiemy sobie troszkę o rozwoju postaci, ponieważ takowy tutaj również istnieje. Miałeś okazję z niego skorzystać?
Miałem okazję z niego skorzystać, natomiast w dosyć ograniczonej postaci. Rozwój bohatera odbywa się za pośrednictwem neuromodów. To są takie urządzenia, które znajdujemy na stacji Talos One i które musimy sobie wstrzyknąć w oko. Wygląda to absolutnie przerażająco.
Odrażająco.
Natomiast no, rzeczywiście można dzięki temu zyskać sporo nowych umiejętności, takich jak hakowanie, takich jak podnoszenie ciężkich przedmiotów, więcej zdrowia, więcej wytrzymałości.
<laughs> Nie ma to jak sobie wstrzyknąć coś w oko i możesz podnosić ciężki przedmiot. Fajnie.
Dodatkowo dochodzą te umiejętności, które nasz bohater tak jakby odgapia od obcych, czyli my też będziemy się mogli zamienić w kubek, ale nie zamieniłem się w kubek, ponieważ od razu przedstawiciel Bethesdy powiedział, że takiej opcji nie będzie, nikt się nie zamieni w kubek niestety.
A właśnie, udało ci się zamienić w kubek? O, ale to nie będzie oczywiście tylko w tym demie, w które graliście, bo w pełnej wersji będzie zamiana w kubek.
P- tak, będzie symulator kubka
A kiedy premiera?
piątego maja dwa tysiące siedemnastego roku.
No to już, już, na, już na dniach, na dniach praktycznie, albo na miesiącach idealny prezent na komunię, bo to akurat okres komunijny. Jak, jak macie jakąś, jakąś pociechę, to możecie Preya jej sprawić na komunię. Myślę, że to dobry pomysł.
Myślę, że to rewelacyjny pomysł.
Dziękuję ci, Miro.
Dziękuję ci, Arasz.
Do widzenia.
Do widzenia.